Piątek 13 maja 2022. Akurat jestem po montażu drzwi zewnętrznych. Wikęd, nie pamiętam modelu. Szyba standardowa z taśmami i szczelny montaż. A więc wszędzie mam już te taśmy, szczelny montaż, więc tutaj też jest próg. Wyszło tak. Od razu lepiej z drzwiami. A jeszcze trzeba je obrobić. Wysoko się wygrzewa. Na dworze 22 stopnie. A woda zasilająca 39. Przepływy 27,6 litra. 2 bary mamy ciśnienie. Jest gorąco. Włączam tu zapach. Okay. No tutaj burdel jak zawsze. Jeszcze muszę zobaczyć elewację. Braku grafitu. A u góry i tak jest poddasze nieocieplone, więc nie ma co się ładować. Nie ma co ładować kasy w niepotrzebne ogrzewanie. Są stare drzwi. Przeżyły zimę. Elewacja. Tu sobie pompa chodzi.
Wszystko spoko, ale to dla mnie jest lipa. Zobaczcie, jaka lipa. Docinane, nierówno. Pordzewieje to później zapewne. Z każdej strony to samo. I to też do końca jest zrobione. Kolejny etap zakończony. Teraz przygotowanie do obróbka okien, narożniki i zaciąganie siatką z klejem. Jakiś grunt na to pójdzie. I do środka.